Dobra, projekt z historii został ukończony w 100%. Mam nadzieję, że dostaniemy przynajmniej czwórę. No ja też, dobra czwóra jest w cenie, co nie? Oli, jak myślisz? No, i to tam w sumie. Tak, jasne, teraz udawaj, że ci nie zależy, a wcześniej pośpieszcie się, pośpieszcie się, bo nie zdążymy, bo dostaniemy pałę. <laughs> W sumie Tess ma rację. Ach, no bo wam łatwo mówić, macie same piątki, a ja co? Ledwo trója. Nie martw się, pomogę ci. Na pewno na koniec roku dostaniesz co najmniej czwórę. Zobaczysz, damy radę. O, chyba słyszałam, że na moim profilu pojawił się nowy komentarz. Chociaż w sumie nie wiem, czy chcę go oglądać. Bello, nie przejmuj się hejterami, oni zawsze będą, przecież dobrze o tym wiesz. Musisz być dzielna. Łatwo ci mówić, ty nie żyjesz pod taką presją jak ja. No tak, wiem o tym, ale z drugiej strony popatrz, jakie masz wspaniałe życie, tylu fanów. Może i masz rację, ale śpiewanie to już chyba nie jest moja pasja. Ej, no co ty, ja uwielbiam twoje piosenki, są w dechę. <laughs> Dzięki, Oli. Dobra, to sprawdźmy, co tam napisali twoi fani. Lucky, jesteś super, jesteś moją inspiracją. <laughs> To nawet miłe. Przestań śpiewać, twój głos przypomina kwiczenie świni. Ej, nie załamuj się, więcej jest tych pozytywów, sama zobacz. Wiem, ale kiedy widzę takie komentarze, to zastanawiam się, czy w ogóle jest sens wychodzić na scenę. O kurczę, to pewnie mój ojciec. Proszę.
Bello, zapomniałaś o swoich lekcjach muzyki, o ćwiczeniach, o trenowaniu głosu. Zapomniałaś o tym wszystkim? Nie, tato, tylko mieliśmy zadanie z historii. Wiem, zadanie zadaniem, a lekcje lekcjami, także wyproś znajomych i siadaj do pianina. Ach, przepraszam was. Czasami tak mi za niego wstyd, że nie wiem, co powiedzieć. Hej, nie martw się. W sumie on ma rację, musisz dużo ćwiczyć. Chodźmy, Oli, zbierajmy się. Trzymaj się, Bel. Na razie, pa. Już idę, tato. Ile razy mówiłem ci, żebyś nie marnowała czasu na pogaduszki ze znajomymi, którzy nigdy niczego nie osiągną. Ale tato, to moi przyjaciele. Znamy się od wieków. Ale oni są w tym samym miejscu, w którym poznaliście się kiedyś, czyli w przedszkolu. Ty za to jesteś gwiazdą. Powinnaś sobie znaleźć przyjaciół z branży. Tylko że ci przyjaciele z branży, jak ich nazywasz, nie są warci mojego zainteresowania. Tu jest ściana sław. Wszyscy ci ludzie zostali wypromowani przeze mnie. I ty też się na niej wkrótce znajdziesz. Ale może ja nie chcę. Może ja chcę śpiewać tylko dla siebie, nie dla całego tego wrzeszczącego tłumu. Nie rozumiesz tego? Teraz tak mówisz, ale za kilka lat mi podziękujesz. Siadaj do fortepianu, ale już. No, całkiem nieźle. Zostawię cię na chwilę samą. Muszę wykonać kilka telefonów. Rozumiesz, nie jestem tylko twoim menadżerem. Rozumiem, tato, rozumiem. Co to było, Bello? Dlaczego nie grasz z nut, które ci dałem? Ale, tato, to była piosenka, którą sama wymyśliłam i nic mnie to nie interesuje. Masz się zająć tym, czym ci każę. Ale ta piosenka, jeszcze układam do niej słowa i to mógłby być hit, wiesz, ona trochę kojarzy mi się z mamą i... Ech, dziecko. Twoja matka nie żyje od 16 lat. Chyba nie sądzisz, że zmarli słuchają muzyki. Ale nie chcę o niczym słyszeć. Tato, nie.
Ta Lucky to ma szczęście. Jest prawdziwą gwiazdą. No tak, w sumie to tak, chociaż wydaje mi się, że to ja powinnam być na jej miejscu. Sami rozumiecie, mój talent jest widoczny na każdym kroku. Queen, ale ty nie umiesz śpiewać. No i co z tego? Wystarczy, że jestem fotogeniczna. No i mam styl. W przeciwieństwie do tej Lucky, chociaż no tak, dobrze, dobrze, muszę przyznać, głos ma całkiem niezły. Dobra, niech wam będzie. Ja już nie mogę się doczekać jej koncertu. Żeby już był lipiec, Boże, ale będziemy szaleć. No, może poznamy nawet jakichś fajnych chłopaków. Nie wiem, czy oni gustują w muzyce Lucky. Każdy gustuje w jej muzyce, okej? Nawet ja. Chociaż czasami ciężko mi się do tego przyznać. Jutro do nowej szkoły. Nie wiem, co to będzie. W Dogville było nam tak dobrze. Czemu matka zdecydowała się przenieść akurat do tej zapadłej dziury? Straciłem swoją drużynę. Jak mam być sportowcem bez drużyny? Czy w tej szkole w ogóle trenują piłkę nożną? Wątpię. Okej, może miasto nie jest takie złe, ale tęsknię za kumplami, za trenerem. Wejdź, mamo, nie musisz pukać. No, rozchmurz się, Jimmy. Mamo, jak mam się rozchmurzyć? Jutro idę do jakiejś szkoły. W ogóle nie wiem, czy tam trenują piłkę i... A, zobaczysz, wszystko będzie dobrze. Na pewno coś trenują. Ty jesteś dobry w każdym sporcie. Mamo, ale miałem zostać piłkarzem, nie rozumiesz? Ech, rozumiem, rozumiem, ale ty też musisz mnie zrozumieć. Dostałam tutaj pracę i to bardzo dobrą. W końcu będziemy mogli żyć jak normalni ludzie. Gdybyśmy zostali w Dogville, to na pewno odkryłby mnie jakiś selekcjoner. A tutaj... Nie wiem, czy tutaj w ogóle dojeżdżają jacyś selekcjonerzy. Och, jeśli masz talent, a jestem pewna, że masz, zobaczysz, zostaniesz kiedyś gwiazdą. No naprawdę, na miaro Dog Ronalda. Mamo, Dog Ronaldo nie jest już w modzie. No okej, no nie znam się na tych nowych piłkarzach, no. Synu, zrozum mnie. Tutaj możemy wszystko. Mamo, tu jest jakaś zapadnięta dziura. Dobrze, może nie jest to miasto takie duże jak Dogville. Zgadzam się z tym. Ale na litość boską, daj mu szansę.
Okej. Dam mu szansę. Dla ciebie. No. To do boju. Nawet duża ta buda. No dobra. Idę. Cokolwiek będzie, to będzie. O, cześć przystojniaku. Chyba jesteś tu nowy. No, w zasadzie jestem. <laughs> Nie przejmuj się. Chętnie się tobą zaopiekuję i oprowadzę po szkole. Dzięki, właściwie to mogłabyś mi pomóc znaleźć moją szafkę? Pewnie. Dla ciebie wszystko. Czy to nie świetnie, że nasze szafki są obok siebie? Jasne. Super. A nie wiesz, gdzie jest sala 02? 02? Masz pierwszą matmę? No, <laughs> niestety tak. Słyszałyście, dziewczyny? <laughs> A co, powiedziałem coś głupiego? <laughs> Nie, my też mamy matmę. Jesteśmy w tej samej grupie. O, to super. <laughs> Dziewczyny, macie niesamowite poczucie humoru. Plakat Lucky! Ktoś wywiesił plakat Lucky! Będzie miała koncert pod koniec roku szkolnego. Jezu! Ach, przepraszam cię, Jimmy, ale niektórzy zachowują się dość prowincjonalnie. Spoko, w sumie niezły entuzjazm. Tak w ogóle to kim jest Lucky? <laughs> Nie wiesz, kim jest Lucky? No, Lucky to taka piosenkarka. No właśnie, ich piosenki i teledyski są po prostu świetne. Nie powiedziałabym, że świetne, ale no w sumie mogą być. Okej, to chodźmy zobaczyć ten plakat. Lucky. Idolka wszystkich nastolatek. Wspaniały koncert na arenie w centrum naszego miasta pod koniec roku szkolnego. Osoby z czerwonymi paskami zostaną wpuszczone za darmo. Wow! <laughs> Chociaż mi to nie grozi. <laughs> Lucky. Wybierasz się na ten koncert? Jeśli mówicie, że to fajna muzyka, to czemu nie? Bo ja idę i wiesz, mam dwa bilety i tak sobie pomyślałam, że może byśmy... Co ty wyprawiasz? Nie wiesz, jak się chodzi, czy co? O, przepraszam cię, Queen, ja... No wyduś to wreszcie z siebie. Ja nie chciałam...
Pójdę już. Ach, sam widzisz, czasami tutaj bywa tłoczno. No tak, jak na tak małą szkołę macie w sumie dużo uczniów. To ja już chyba pójdę na tą matmę i spotkamy się w sali, co nie? <laughs> No pewnie, że tak. To na razie. Na razie, na razie. Fuh, ależ on jest gorący. No, niezły, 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 niezły. Też mi się podoba, jest taki wysportowany i <laughs> w ogóle. I w ogóle co? No, w ogóle to byłaby z was niezła para. No, dokładnie, dokładnie. Też tak myślę. Od razu kiedy go zobaczyłam, pomyślałam, że na tym balu on będzie królem, a ja królową. Na balu z okazji zakończenia roku? Nie, na balu z okazji wykopu ziemniaków. <laughs> Wykopu ziemniaków, nie no, nie no, nie. <laughs> Nie mogę, to było niezłe, niezłe, niezłe. <laughs> Cześć, Queen. A, kogo my tu widzimy? Jak tam twoja wata na głowie? Dzięki. Bywało lepiej, ale dzisiaj jest trochę pochmurno, <laughs> więc zrobiła ci się jedna wielka, puszysta kula. Okej, nie musisz być taka niemiła, wiesz? Może i nie muszę, ale <laughs> to całkiem zabawne. To ja już chyba pójdę. Nie ma sensu z tobą rozmawiać. Nie ma sensu ze mną rozmawiać. No patrzcie, patrzcie. A z kim chcesz rozmawiać? Z tą ślimaczycą? Czy z tym żółwiem? Zresztą niezła para. On powolny, a ona jeszcze wolniejsza. Wiesz co? Pójdę już. Nie będę tego komentować. Pff, też mi gwiazda. O, dziewczyny, patrzcie, kto idzie. Pani wolna i pan jeszcze wolniejszy. Ech, cześć, Queen. Cześć, muszlo. Jak tam twoje małe, małe nóżki? A, zapomniałam, ty nie masz nóg. Wiesz co? Pewnego dnia ktoś potraktuje cię tak samo jak ty nas i wtedy zrobi ci się naprawdę przykro. O, bo jeszcze się rozpłaczę. Albo, co gorsza, się tym przejmę. Czekaj na mnie, Tess. Już, już prawie jestem.
Queen? A ty co? Przypadkiem dzisiaj miła jesteś? <laughs> Dla ciebie na pewno nie zielony stworze. <laughs> Wolę być zielonym stworem niż jakąś nieczułą, różową pudlicą. <laughs> Chodźmy, Tess. Nie musiałeś być taki ostry. Musiałem, nie musiałem. Zasłużyła sobie na to.